A co ja mam przez ten czas robić?
Obiad. Co? Obiad? Muszę lecieć. Fuck! Fuck, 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 fuck. Ja za chwilę dostanę w dół. Fuck! Szybko! Fuck! Kiedy wszyscy zjedli? Telewizor? Czy co? Bo mi się nudzi. No, okej. Okej, to ja was teleportuję. Za 3, 2, 1. Okej, to startujemy. Kilka minut później. To co dalej robimy? Bo ja nie mam pomysłu. Ej, mam pomysł. Może pobawimy się w chowanego albo w coś tam, albo w berka, nie wiemy w co, ale możemy się pobawić w chowanego. Dobry pomysł, możemy się w to pobawić. To jest dobra gra. Zabawmy się. Aha, i ty szukasz, bo ty wymyśliłaś tą zabawę.